Jak odstawić dziecko od butelki? Tak, żeby odbyło się to bez dramatu, bez ciągłych nocnych pobudek na mleko i bez wyrzutów sumienia, że coś robimy za wcześnie albo za późno. W jakim wieku naprawdę wypada zaprzestać podawania butelki? Czy najpierw rezygnować z nocnych, mlecznych pobudek, czy z tych dziennych? I co robić, jeśli dziecko butelki nie chce oddać? I tu pojawia się pierwsza ważna rzecz. Butelka jest jednocześnie źródłem kalorii i narzędziem samoregulacji emocji. Chcemy więc rozstać się z całą paczką, czyli z piciem przez smoczek, z kojarzeniem mleka, z uspokajaniem i z rytuałem do zasypiania. Bez dobrego planu potrafi to rozwalić każdy wieczór. Pediatrzy i logopedzi rekomendują, żeby faktycznie nie odwlekać tego później niż dwunasty piętnasty miesiąc. Powody są trzy. Po pierwsze, ryzyko wady zgryzu i tak zwanego otwartego zgryzu, gdy smoczek butelki blokuje prawidłową pozycję języka. Po drugie, rozwój mowy. Długie ssanie butelki to mniej pracy języka przy artykulacji. Po trzecie, to jest próchnica butelkowa. Mleko, nawet takie, wiecie, bez cukru, pozostające na zębach w nocy, bardzo szybko niszczy szkliwo.